Dzień dobry Państwu. Renta wdowia to jest nowe świadczenie dla Polaków, ale tak naprawdę każdy z Was doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że ona jest przede wszystkim dla kobiet. Z prozaicznego powodu, że nie tylko nazywa się wdowia, faceci nie dożywają, żeby skorzystać z tego świadczenia, a więc kobiety są głównymi beneficjentkami z kieszeni wszystkich podatników. Szczególnie co do świadczeń socjalnych, którego głównym beneficjentem prawie zawsze są same kobiety. Renta wdowia w dwa tysiące dwudziestym piątym tysiące kobiet już złożyło wnioski. Od pierwszego lipca tego roku ruszają pierwsze wypłaty renty wdowiej i proszę Państwa, wielki szok, bo jest to świadczenie, które pozwala łączyć rentę, nazwijmy to już w domyśle, kobiety z częścią renty lub całą jej męża, czyli łączyć w pewnym sensie procentowo dwie emerytury, chociaż nie w całości, ale o wiele więcej ktoś będzie mógł dostać do kieszeni, nawet ponad pięć tysięcy złotych miesięcznie więcej do kieszeni. Oczywiście mówię tu o takim górnym limicie. Od pierwszego lipca ruszają wypłaty renty wdowiej, świadczenia, które pozwala łączyć rentę rodzinną po zmarłym małżonku z własną emeryturą. Do tej pory do ZUS wpłynęło już ponad osiemset tysięcy wniosków o rentę wdowią, z czego niemal dziewięćdziesiąt procent złożyły kobiety. Proszę Państwa, i to jest doskonałe podsumowanie, jak wygląda to w Polsce. Ponad dziewięćdziesiąt procent wniosków złożyły kobiety. Z tego powodu, o którym mówiłem wcześniej, bo mężczyźni nie dożywają do tego. Wielu, bardzo wielu mężczyzn nie dożywa nawet do emerytury. Całe życie tyrają, płacą podatki i nie dożywają do emerytury. A kobiety, nie dość, że szybciej przechodzą na emeryturę, to jeszcze powstają dla nich dodatkowe programy, no, zasadne lub nie, w to nie będziemy wnikać, z których mogą czerpać świadczenia tak jakby z dwóch emerytur. Po zmarłym małżonku, który nie dożył do emerytury lub ledwo dożył i się nie pobawił na emeryturze, bo, bo bardzo szybko się przekręcił, to żeby kobieta miała więcej, to jej dosypiemy pieniądze. Proszę Państwa, aby nie było, pieniądze, które ktoś wpłaca na emeryturę, uważam, że powinny być dziedziczne. Tylko że jest ogromny tutaj problem, bo oczywiście są takie sytuacje, że choćby mężczyzna całe życie wpłaca na emeryturę, nie dożywa do niej i nie ma spadkobierców. Te pieniądze rozpływają się, prawda? Rozpływają się, nie ma po nich śladu i tak to wygląda w Polsce. Kiedy ta osoba na przykład ma spadkobierców, to tym spadkobiercom też nie uda się odzyskać wszystkich tych wpłat, jakie poniosła ta osoba ładując całe życie forsę do ZUS. Coś mogą odzyskać, jakiś drobny ułameczek, ale nie duży. Także mi nie chodzi tutaj o to, że te pieniądze powinny przepadać i, i dobrze, tylko o to, że ten program jest stworzony dla kobiet, żeby jeszcze lepiej polepszyć im, tylko im, warunki życiowe. Dlaczego to jest tak ważne? Bo tu nie chodzi, żeby przeciwko kobietom się nastawiać. Tu nie ma o tym w ogóle wzmianki. Tu chodzi o coś innego. Tu chodzi o niesprawiedliwość społeczną. Niesprawiedliwość, a w zasadzie jakiś faszyzm płci w tym kraju. Proszę Państwa, te przepisy są tworzone dla kobiet kosztem mężczyzn. Tutaj nie ma przepisów, które są równoznacznie traktujących Polaków. Mało w którym kraju na świecie kobieta idzie szybciej na emeryturę, a facet dużo później. Ale uwaga, bo gdyby jeszcze tylko to zachodziło jako już niesprawiedliwość społeczna, ale tylko gdyby jeszcze ta niesprawiedliwość opierała się wyłącznie na tym, że mężczyzna pracuje dłużej niż kobieta do emerytury, to jeszcze można by powiedzieć, przymkną oko, co więksi białorycerzyki. Problem się pojawia wiele większy, bo mężczyzna żyje krócej, to znaczy, że pracuje dłużej, mimo że żyje krócej, a kobieta żyje dłużej i pracuje krócej. To znaczy, że jest podwójnie niekorzystny system, który wyzyskuje mężczyzn na rzecz kobiet. Bo inaczej tego nie można nazwać. Renta wdowia to świadczenie dla wdów i wdowców, tylko tak sobie dodali wdowców, ale ich jest znikoma ilość przecież. Renta wdowia to świadczenie dla wdów i wdowców, którzy mają prawo do co najmniej dwóch świadczeń emerytalno-rentowych, w tym renty rodzinnej po zmarłym małżonku. Według nowych przepisów mogą wybierać, czy chcą otrzymywać całą rodzinną rentę i piętnaście procent własnego świadczenia, czy odwrotnie. Całość, czyli chodzi tutaj o to, że na przykład jeżeli kobieta ma niższą emeryturę, to uwaga, to teraz może wybrać sobie emeryturę po zmarłym mężu. Czyli mąż nie dożył do emerytury lub ledwo co dożył, ale się przekręcił, to kobieta może powiedzieć, to ja biorę emeryturę zmarłego męża, a nie swoją, jeżeli on ma wyższą, plus piętnaście procent tej swojej niższej, którą zamieniłam na męża, który już nie żyje. Tak wygląda prawo w Polsce. Proszę Państwa, wpłynęło prawie milion już wniosków, z czego dziewięćdziesiąt procent ponad to są wnioski kobiet. To jest już odpowiedź, jak wygląda w tym kraju równouprawnienie, gdzie przepisy nie tylko dociskają śrubę samym mężczyznom i cały czas jednocześnie, bo przecież to jest balans, luzują kobietom. Coś, co już dawno powinno się wydarzyć, czyli zrównanie wieku emerytalnego, gdzie jest w większości krajów równy ten wiek, to w Polsce nadal tkwimy W jakimś absurdzie, bo nie da się tego nazwać inaczej. Polska to jest jakiś absurd, gdzie kobieta żyje dłużej, idzie szybciej na emeryturę, gdzie mężczyzna żyje krócej, idzie później na emeryturę. Ale to jeszcze nie wszystko, bo tworzy się takie programy, jak tutaj sami widzicie, gdzie będzie transfer środków praktycznie można powiedzieć w jednym kierunku, do kieszeni kobiet. Tu nie chodzi o szczucie na kobiety, tu chodzi o prawo, które tworzą. Proszę Państwa, wiecie, jak ja nazywam ludzi w rządzie w tym kraju. Nie chcę się powtarzać, ale sami sobie chyba zdajecie sprawę, że to jest nieuczciwe. Ci, co tworzą te prawo, oni nie tworzą tego prawa po to, żeby polepszyć życie ludziom, tylko w innych zupełnie celach, a wręcz skrajnie innych. A inna sprawa, chyba zdajecie sobie z tego sprawę, że Polska wchodzi właśnie w senioralność. Można powiedzieć, społeczeństwo polskie całkowicie już wymiera, nie ma zastępowalności pokoleń. To znaczy, że im każda następna generacja Polaków, to będzie coraz mniejsza pula osób. Siłą rzeczy, prawda? Skoro nie mamy zastępowalności co najmniej dwa zero, a jest dużo poniżej, bo jest jeden przecinek trzy, jeżeli dobrze kreatywnie będziemy to liczyć, bliżej pewnie między jeden jeden, ale powiedzmy jeden trzy, tak jak oficjalnie donoszą dane. jeden trzy to znaczy, że z dwóch ludzi robi się jeden przecinek trzy człowieka. To znaczy, że każde następne pokolenie Polaków jest coraz mniejsze, coraz mniej ludzi będzie Polaków w Polsce, a coraz więcej będzie sami wiecie kogo. Ale to jest dużo głębszy problem. Z tego powodu, że coraz więcej emerytów jest w Polsce, a coraz mniej ludzi młodych, prawda? Im mniejsza zastępowalność pokoleń jest, to nie tylko jest mniej rączek do pracy, to znaczy, że coraz więcej emerytów jest w danym społeczeństwie. Na wskaźniku dwa zero to by znaczyłoby, że by się to bilansowało, by była równowaga między emerytami, a, czyli seniorami, a osobami młodymi. W przypadku dzietności jeden przecinek trzy oznacza to, że każdego roku, rok w rok, co rok, o ile się nie zmieni ten wskaźnik, będzie coraz więcej emerytów w tym kraju. A tym samym można powiedzieć, że no już sami widzicie zresztą, że politycy robią wszystko, żeby przekonać emerytów do tego, żeby oni na nich głosowali. Dlaczego niszczy się, jak myślicie, młodych ludzi programy? Nie ma dla młodych ludzi żadnych programów. Młodzi mają zdychać najlepiej, według polityków oczywiście. A wszystkie programy to jest zabieranie młodym czy ludziom w wieku produkcyjnym pieniędzy i pompowanie tych pieniędzy emerytom. Dlaczego? Bo już duży trzon w Polsce ludzi to są emeryci, a politycy nie mają skrupułów, <laughs> bardziej można powiedzieć, nie mają sumienia, nie mają żadnej moralności, nawet najmniejszej. Dla nich jedyna jest moralność, to jest ich własne koryto, żeby utrzymać się u władzy i brać i ciągnąć pieniądze ile się da, tylko do własnej prywatnej kieszeni. A żeby utrzymać się od władzy w takim kraju postkomunistycznym jak w Polsce, gdzie społeczność, większość narodu ma myślenie postkomunistyczne i typowo kolonialne, wystarczy sypać największej grupie obywateli w danym kraju świadczenia. Bo kolonialne myślenie i komunistyczne, więc świadczenia socjalne ich przekonują. Oni się nie zastanawiają, skąd te pieniądze wpływają do ich kieszeni. Dla Polaków w większości to nie jest istotne, że jednemu się zabiera, a drugiemu się daje. Tylko dla tej głównej, docelowej, największej grupy wystarczy im ładować forsę bez przerwy w różnych programach, okradając wszystkie inne grupy dookoła i ten główny trzon ludzi, a to są już seniorzy, będzie wybierał stale ten sam układ, który wyniszczy, całkowicie zlikwiduje ten kraj, zniszczy go totalnie do, do zera. Ale ich to nie obchodzi, bo pieniądze idą do ich kieszeni i się nie zastanawiają, skąd te pieniądze pochodzą. Zadłużają dookoła kraj na gigantyczne pieniądze, których młodzi ludzie, nowe pokolenia nigdy w historii nie będą w stanie spłacić, bo z czego mają je spłacić? Seniorów to nie obchodzi. Ważne, że pieniądz się znajduje. Polityków tym bardziej to nie obchodzi. Ważne, że oni są u koryta i mogą defraudować, a żeby znaleźć się u koryta i się tam zacementować, muszą ładować pieniądze największej grupie wyborców, czyli na tą chwilę seniorów, którzy tworzą polską rzeczywistość w tym kraju. Czyli ludzie, którzy najczęściej nie mają wykształcenia, najczęściej mają typowy umysł kolonialno-komunistyczny co do poglądów. I oni tworzą właśnie polską utopię, polską rzeczywistość i dlatego właśnie Polska nie ma szans. Proszę Państwa, ona nie ma szans. Jedyna nadzieja jest niestety najsmutniejsza. To znaczy, że seniorzy w końcu się skończą, prawda? Wyborcy seniorzy się w końcu skończą, ale jest ich coraz więcej. A więc każdy program ładowany na seniorów znajduje i tak chętnych. Proszę Państwa, renta wdowia to nie jest problem sam w sobie. Problem jest w tym systemie, który tworzy prawo jednokierunkowego transferu. Nie ma żadnego balansowania tutaj, żeby równo traktować mężczyzn i kobiety, tylko prawo jest cały czas tworzone, powiedzmy sobie, po skośni, aby cały czas pieniądze z mężczyzn spływały w stronę kobiet. I to nie tylko chodzi o seniorów, chodzi o dowolny inny program budżetowy. Zauważcie sobie, jakie są programy szkoleniowe, na dotacje na pierwszą działalność, różne inne rzeczy. One prawie zawsze w dziewięćdziesięciu procentach są kierowane dla kobiet w tym kraju. Jest coś takiego też w Polsce, stanowisko jak minister do spraw równości. I proszę Państwa, jest nim kobieta, która nie widzi najmniejszego problemu i zdziwienia, że mężczyzna pracuje do emerytury dłużej, mimo że żyje krócej, o czym mówiłem już wielokrotnie, a kobieta idzie na nią szybciej, mimo że żyje dużo dłużej. To jeszcze dodatkowo, co do tych emerytalnych świadczeń, mamy całą masę ludzi uprzywilejowanych w tym kraju, którzy popracują trochę i na emeryturę. Cała masa jest takich ludzi uprzywilejowanych. I czyim myślicie to kosztem ci młodzi emeryci są? Oni potem idą do jakiejś jeszcze innej pracy i sobie dorabiają, ale emeryturę już też dostają. No z czyich pieniędzy idzie ta emerytura? No znowu z pozostałych wszystkich, którzy muszą pracować dłużej. A kto pracuje najdłużej? Najdłużej pracują ze wszystkich. Najwięksi, czyli pod przymusem jelenie. Mężczyźni, którzy nie pracują w budżetówce ani w mundurówkach żadnych. I tych najwięcej się niezmiennie okrada w tym kraju bezkarnie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że się głębiej zastanowicie nad tymi rzeczami, które wymieniłem w tym filmie i nigdy nie będziecie wspierali żadnych ugrupowań, żadnych rządów, dla których nierówność społeczna jest normą. Co więcej, jeżeli jesteście beneficjentami takich środków, szczególnie mówię to do kobiet, to zastanówcie się, skąd te pieniądze pochodzą. Bo zawsze, jeżeli państwo komuś daje, to znaczy, że komuś zabiera, aby dać komuś innemu. A więc też dokonujcie wyborów uczciwych, a nie tylko takich, gdzie kończą się one na czubku własnego nosa. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne. Trzymajcie się. Cześć.